Hej, hej! Witam serdecznie z mojej pralni. Korzystając z tej okazji, że akurat dzisiaj wylądowała u mnie marcowa dostawa, są już kosmetyki dla moich klientów, więc chciałabym tak w paru słowach przedstawić Wam, jak działają konsultantki, jak my to robimy. Te konsultantki, które pracują z katalogiem, rozdają katalogi, zbierają te zamówienia, jak to technicznie wygląda. Właśnie teraz chciałabym tak szybciutko Wam pokazać, właśnie na podstawie tego, co ja robię. Więc tak, mamy miesiąc kampanię, planujemy kampanię. Od razu tutaj polecę świetny kalendarz dla konsultantek, który robi jedna z nas liderek, konsultantka Kaśka. Co roku mamy kalendarze, polecę akurat też Wam. Zawsze fajne motto, fajny rysuneczek i to, co najważniejsze dla nas, to tak, po pierwsze kody, które Wam się bardzo, bardzo przydadzą. Są tu kody na torebki papierowe, na te woreczki do pakowania naszych katalogów, torby papierowe do pakowania zamówień. Pamiętajcie, nie mamy reklamówek w tej chwili w naszym Avon w UK. Mamy tylko papierowe torebki, więc tu mamy te kody podane, więc sam już dlatego ten kalendarz jest przydatny, nawet dlatego, że mamy tu kody. I z reguły konsultantki bardzo często o to pytają, szukają, nie umią nigdy tego znaleźć. Kupcie kalendarz, w kalendarzu wszystko jest. A oprócz tego fajnie z datami, wszystko można sobie zaplanować, napisać. Nasz program Avon Reward, jak my zarabiamy sobie tutaj, wiecie, możecie wszystko tu uzupełniać, pisać. Ja korzystam z tego, że sobie planuję swoje dostawy, więc właśnie od tego zaczynam. Mam miesiąc, mam czas na rozłożenie swoich katalogów, mam bazę swoich klientek, gdzie te katalogi rozdaję. Jeśli to są moje stałe klientki, które ja odwiedzam co miesiąc, to właśnie daję im katalogi, potem je zbieram. Jeśli idę w nową ulicę, a pamiętajcie, konsultantki już nie mają przydzielonych ulic, możemy chodzić gdzie chcemy, nie mamy ograniczeń, to ja dodaję, no podnieście kartonie, takie karteczki, też u Kaśki zrobione, zresztą wszystko robimy u Kaśki. Taką karteczkę właśnie dokładam do swoich katalogów, do tego woreczka, gdzie jestem ja, <laughs> to jestem ja, tutaj kosmetyki i tutaj po prostu piszę, że jestem tam Agnes, bla bla, że mam nadzieję, że im się katalog podobał i kiedy będę go zbierać, zaznaczam tutaj okienko, kiedy ja przyjdę po katalog, żeby zostawiła mi go na zewnątrz, nie będę nigdzie pukać, tu piszę, że na zewnątrz ma być. I jest też informacja, że może również zrobić zakupy u mnie w sklepie internetowym, gdyby chciała. Oraz są dwa tutaj takie okienka do zaznaczenia dla tych osób, które otrzymują mój katalog, że jeśli już mają inną jakąś swoją konsultantką lub lub nie chcą dostawać więcej katalogów ode mnie, to mają zaznaczyć tu ptaszkiem. To jest takie, słuchajcie, po prostu na tym to polega, żebyśmy jedna drugiej nie odbierały sobie klientek, więc właśnie tutaj dzięki tej informacji, jeśli któraś osoba pod danym numerem domu ma już konsultantkę swoją, więc wystarczy, że zaznaczy, ja już więcej jej tam katalogu nie zaniosę, bo szanujemy nawzajem swoją pracę. A tutaj zaznacza w ptaszku, że ona nie chce nic tym razem, ale prosi o kolejny katalog, żeby jej przynieść. Więc bardzo, bardzo jest to fajne, przydatne dla nas. I właśnie takie karteczki dokładam do katalogów. Do katalogów dokładam i wrzucam w drzwi. W drzwi, w domy. Tu w Anglii po prostu jest to bardzo, bardzo popularne. Nie trzeba nic kombinować, niczym się martwić. Po prostu my wrzucamy przygotowane katalogi i tyle. Jeśli nie mamy takich karteczek, takich, możemy same swoje wymyślić, to też nie jest problem. Możemy również wykorzystywać druki na zamówienie, które mamy. Też w Anglii właśnie jest coś takiego popularnego, że klient wypisuje tutaj, tu są, widzicie, moje zamówienia już zebrane i klient wypisuje, schowam te dane personalne, co on zamawia i tak dalej, więc my mamy takie druczki, one są zawsze w, no, dwie kartki, oryginał i kopia. Jedna karteczka idzie dla klienta z zamówieniem. Ja daję oryginał, kopia idzie dla mnie, możemy to robić na odwrót, wszystko jedno, ważne, żeby mieć dowód jakiś naszej sprzedaży, bo z drugiej strony są informacje, na jakiej zasadzie to wszystko polega i że klient ma prawo zwrotu. I co? Jak nie mamy tych karteczek, to właśnie wystarczy nam to, dziewczyny. Wystarczy, że tu wpiszemy. Ja mam akurat pieczątkę, bo ja już jestem bardzo długo w Avon. Jak ja na przykład przygotowywuję 100 katalogów, to wierzcie mi, 100 razy pisać tutaj jakiś tekst, to jest bardzo męczące dla mnie. <laughs> Więc ja mam pieczątkę, którą sobie tu stempluję i tu są tylko i wyłącznie moje dane personalne, jak się ze mną skontaktować. I co zrobić? Co zrobić? Co zrobić, jeśli właśnie nie mamy tych dodatkowych karteczek? Wystarczy to tu sobie mazakiem podkreślić, żeby zostawiły katalog z zamówieniem na zewnątrz. Zaznaczamy dzień tygodnia, kiedy wrócimy po nasze zamówienie i o jakiej porze, czy do południa, czy po południu, oraz datę wpisujemy, kiedy będzie dostawa. To wszystko. Więcej nic nie musisz robić. Wrzucasz na jakiejś upaczonej wcześniej ulicy, gdzie sobie spacerowałaś, byłaś, wrzucasz katalogi i oczywiście z kalendarzem planujesz, kiedy wrzuciłaś, kiedy wracasz po te katalogi i zbierasz zamówienia, żeby wiadomo przepakować i dać znowu potem na kolejne domy. Więc zebraliśmy, poszliśmy, zebraliśmy. Ja mam sobie zebrane swoje zamówienia, co jest bardzo, bardzo ważne. Jak jesteś konsultantką, pamiętaj, żeby zawsze mieć jeden przynajmniej katalog dla siebie aktualny, ponieważ łatwiej będzie Ci znaleźć potem te produkty, które zamówiła klientka w boksie, no nie?
Dobrze jest, jeśli klientki nam piszą numer stron, na której jest ten produkt, który zamawia. Wiadomo, numer produktu, znaczy nie, tam jest potem chyba pojemność, nazwa, ilość i kwota. To wszystkie informacje muszą być na tym właśnie dowodzie zakupu i według tego, jak coś takiego mamy, to pakujemy zamówienie. Pakujemy zamówienie, jak je dostaniemy, tak? Wcześniej musimy je jeszcze wysłać do Avon i właśnie Avon z kartonami, Boże, no wiadomo, że w kartonie, <laughs> przywozi nam firma kurierska do domu. Dziewczyny, bardzo, bardzo ważna rzecz. Tak wyglądają kartony, tak dostarcza nam je kurier. Żeby je otworzyć, nie męczcie się, tylko po prostu obróćcie karton do góry nogami. Dobra, do góry nogami i zobaczcie. O, jest pokazane, że żadne nożyczki, żadna szabla. Ja się śmieję, bo to nie nóż jak szabla wygląda, więc szabli też nie używajcie. Nic ostrego, tylko wystarczy lekko nacisnąć i pociągnąć. To jest bardzo, bardzo proste, więc nie trzeba żadnych narzędzi tutaj, nie siłować. Ja czasami jak widzę, jak konsultantki porozrywały te kartony, to jestem pełna podziwu, jak one to zrobiły. W boksie, zobaczcie, jak boks wygląda. Ja tu fakturę już sobie odłożyłam na bok. Zawsze mamy fakturę dołączoną. To jest po prostu miks. Nie będę tego komentować, ale zobaczcie, jest miks kosmetyków, tak? Bardzo duży miks. Trochę dla mnie to ciężkie jest, czekajcie, położę sobie z boku. I teraz tak, w zależności co zamówiłyśmy, to mamy w boksie, tak? Można na podstawie faktury sobie sprawdzić, czy wszystko jest. Czego nie ma, to od razu sobie zaznacz na fakturze, którego produktu na przykład nie było, albo jest jakaś pomyłka. Zawsze na fakturze są też wypisane, na przykład jak były jakieś braki, tu są wypisane braki. I na przykład rzeczy no discount, czyli te z First Looka, jakieś po prostu materiały do pracy, które nie są objęte naszą prowizją. Tak samo na fakturze macie wypisane numer produktu, ilość zamawianej tej rzeczy, nazwę tego, cena katalogowa, cena łączna, bo jeśli ktoś więcej zamówi, to ta cena łączna będzie inna. Your cost, czyli twój utarg, twoja prowizja, w zależności na jakim poziomie jesteś w tym Avon, w zależności od twojej sprzedaży kwartalnej, tak? Im więcej, wiadomo, im więcej sprzedajesz, tym wyższy poziom jesteś. Ja akurat jestem na ostatnim, czyli najwyższym poziomie, piątym, to jest poziom VIP 32%, więc tu mam wyliczone, ile z danej danej rzeczy jest koszt do zapłaty do Avon i na końcu ostatni słupek, ja się przed chwilą chyba pomyliłam z tymi słupkami, i ostatni słupek to jest właśnie kwota mojej prowizji, jaką mam prowizję z tego danego towaru. I dla przykładu tutaj mam pierwsze maskę do twarzy, jakąś maskę do twarzy, kosztuje w katalogu 3,50, do Avon muszę zapłacić za nią 2,38, czyli zarobiłam na niej funt 12. I tak tutaj ciurkiem wszystko mamy dokładnie wypisane i tak jak mówię, w zależności jaki macie stopień, takie będą kwoty tutaj, tak? Wszystkie rzeczy, które są, nie było, czy będą dołożone do kolejnego zamówienia, też macie tutaj, informacja jest wpisana, czytajcie uważnie w swoje faktury. I tyle, i tyle. I z przodu jeszcze też ważna informacja, na samym, to jest druga strona faktury, to jest właśnie takie wasz invoice podsumowanie. Pamiętajcie też, że ten invoice w momencie, kiedy go dostaniecie, może być nieaktualny, to znaczy w tym sensie, że jeśli w międzyczasie zrobiłaś jeszcze dodatkowe jakieś zamówienia, czy dokonałaś wpłaty jakiejś na swojej koncie, czy wręcz sprzedałaś coś przez sklep i prowizja twoja z twojego konta została odliczona z tamtej sprzedaży, no to kwota do zapłaty do Avon będzie inna. Na przykład ja tutaj mam kwotę do zapłaty 1000 ileś tam funtów. Jest oczywiście tutaj wyżej wyszczególniona data, do kiedy mam tą fakturę zapłacić, ale ja już zapłaciłam przedwczoraj, więc to już jest ta kwota dla mnie nieadekwatna, bo ja już połowę zapłaciłam, więc mam inną kwotę. Trzeba sobie wejść na konto swojej konsultantki i sprawdzić, jaką mamy faktyczną kwotę do zapłaty. Jak płacimy? Od razu szybciutko, właśnie przez konto konsultantki, tam jest miejsce Make a Payment, wystarczy kliknąć i tam kartą swoją bądź męża, jak wolisz, płacimy, tak? Można też iść do banku z tym kwitkiem, na pocztę, tu trzeba wpisać, jaką kwotę chcemy wpłacać i pamiętajcie, że trzeba doliczyć 57 pensów. To jest opłata manipulacyjna za zrobienie właśnie przelewu takim właśnie, na takim druczku w poczcie lub na banku. Można też dzwonić, tu macie informacje, tu jest wszystko, czyli dziewczyny, czytamy, ok? Dobra, czyli co? Powiedziałam, zebraliśmy zamówienia, wysłaliśmy swoje zamówienie do Avon, przyszły paczki kurierem, mamy tu fajny miks i teraz to. I teraz po prostu nic innego nie robimy, jak bierzemy właśnie takie zamówienie naszej klientki i według niego sobie wyciągam te produkty, które ona właśnie zamówiła. Oczywiście ja nie mam tu żadnego przygotowanego wcześniej, nie będę teraz tu robiła, bo tam obok stoi 5 innych kartonów, <laughs> więc ja tylko jeden tu Wam pokazuję. Ale są produkty, jest tutaj po prostu całe mnóstwo fantastycznych rzeczy. Jak ładnie pachnie. Mam tu z boku przygotowane inne zamówienie, które już wcześniej sobie spakowałam.
Spakowałam i właśnie jest tutaj wypisane od mojej klientki Lindy, co ona tutaj chciała i w środku jest właśnie według tego zamówienia są dołożone produkty. Ja jak coś właśnie takiego robię, mam już przygotowane tu zamówienie, wszystko jest to, co ona powinna dostać. Mam oczywiście zaplanowane, kiedy w kolejnym miesiącu ja zbieram zamówienia i kiedy będzie kolejna dostawa, wszystko to musi być, wiecie, jak w zegareczku szwajcarskim, więc ja mam jeszcze takie jedne dodatkowe karteczki, bo to są już moje stałe klientki, więc one dostają tylko takie. Też są tu dane kontaktowe moje, jak się ze mną skontaktować i dwa okienka, które wpisuję, kiedy następnym razem będę zbierała zamówienia. Tu mam 1 kwietnia wpisany, bo tak sobie zaplanowałam. To jest sobota, ja zawsze soboty do południa pracuję, rozwożę bądź zbieram katalogi i kiedy zamówienie z katalogu kolejnego, czyli kwietniowego, będzie dostarczane, czyli 16 kwiecień. I katalog kwietniowy, bo już mamy katalogi kwietniowe, pamiętajcie, zamawiajcie sobie wcześniej. Zawsze możemy zamawiać katalog w danym miesiącu, w danej kampanii aktualny i jeden do przodu, więc zamawiajcie sobie wcześniej, polecam Wam to. Więc ja już mam katalogi kwietniowe i już wszystko wiem, maskara, maskara, Lash Geniusz poprawiona w lepszym wydaniu wraca do nas, już nie mogę się doczekać. Chyba jutro będę miała, to będę testować, pokażę Wam. I co? I dostałam właśnie klientki nowy katalog. Jeśli jest jakaś nowość jakiegoś kosmetyku czy perfumu, to ja dokładam wtedy próbeczki. O, na przykład pokażę Wam, w poprzedniej kampanii nowością był ten perfum, tak? Piękny jest, dziewczyny, jest piękny. Jeśli go nie wąchałyście jeszcze, to ja naprawdę, naprawdę szczerze polecam, bo jest cudowny, taki wakacyjny, owocowy zapach. Różne są opinie, co myślimy o Far Awayach, ale powiem Wam, że będzie Wam się podobał. Jest on po prostu łagodny, kwiatowo-owocowy, odświeżający zapach. Dla mnie pachnie wakacjami, także mam go, też sobie go zamówiłam i polecam innym. I ja na przykład w poprzedniej kampanii właśnie w marcu do katalogu dołączałam taką próbeczkę. Też te karteczki można zamówić u Kaśki na grupie. Też Kaśka właśnie coś takiego produkuje i do tego doklejałam próbeczki. Zawsze próbki wszystkich nowości możemy zamawiać z First Looka właśnie też miesiąc wcześniej. Na przykład tak jak teraz z First Looku. Nowością będzie, no akurat i tak i nie, tak teraz to trochę namieszam, bo nowością będzie ta maskara, a krem nowy z protinolem, Z protinolem pod oczy nowość taka będzie dopiero w maju, więc już teraz w kampanii marcowej z First Looka kwietniowego możecie zamawiać próbki. O, ja tu mam tą próbkę. Widzicie, na krem właśnie, na ten krem, ale to jest pod oczy. Avon zrobił nowość nam taką. Możecie już zamawiać, ale ja nie dodam do katalogu tego kwietniowego tych próbek, bo tego kremu jeszcze tutaj nie ma. One jeszcze w kwietniu go nie mogą go zamówić, będzie dopiero w maju, więc dopiero do katalogów majowych będę dodawała próbki tego kremu pod oczy, a tutaj, żeby też coś dostało ode mnie, to mamy na tej stronie porównanie z czym? Estée Lauder, ich serum z naszym serum i właśnie próbeczkę właśnie tego serum tu im włożę i taką niespodziankę klientka ode mnie dostanie. Oczywiście dostaje ode mnie, tak jak Wam pokazywałam wcześniej, druk na złożenie zamówienia, taki katalog i do tego dokładam właśnie karteczkę z informacją, kiedy przyjdę po zamówienie i kiedy będzie znowu dostawa. Wkładam to wszystko do woreczka. Jest mój woreczek, do woreczka. Zamykam i dokładam do zamówienia. Ja tu jeszcze mam taką nalepkę fajną, certyfikat Beauty Advisor, bo ja nim zostałam, ukończyłam szkolenie, odebrałam swój dyplom i mam właśnie takie naklejki, które mogę używać i naklejać właśnie na katalogi, na woreczki czy zamówienia, żeby właśnie moje klientki wiedziały, że ukończyłam szkolenie i mogą mnie zapytać o różne rzeczy, a ja z chęcią pomogę. O. I ten katalog wkładam tutaj, słuchajcie, do wora, gdzie zamówienie pani, gdzie żeśmy dali tu. <laughs> Tu sobie, tak jak powiedziałam, ja sobie kopię zostawiam. Oryginał natomiast tak sobie tu zakładam, żeby mi nie wypadło czasem po drodze, jak będę jechała samochodem. A gdzie mój zszywacz? Kto widział zszywacz? Szukam, wiecie, zszywacza. No i co? Nie ma. Nie ma. Gdzieś mi się zapodział. Dobra, no to trudno, będę teraz improwizować. Więc potem biorę właśnie zszywacz i tu cyk, cyk, przypinam sobie właśnie to zamówienie i w ten sposób zawożę mojej klientce. Tak wygląda. Bardzo prosto, 17 minut gadam, już kończę, bo miało być krótkie. Tak więc nie jest to, słuchajcie, trudne. To jest naprawdę bardzo fajna, łatwa praca. W zasadzie nic więcej nie trzeba robić, a jest przyjemna i ładnie pachnie, bo obcujemy z różnymi kosmetykami. Chciałabym zachęcić wszystkie osoby, które jeszcze się nie zdecydowały, żeby do nas dołączały, bo w ten sposób możecie sobie zarobić fajne pieniążki.
I kto wie, może Wam się to spodoba, zaczniecie działać na jakąś większą skalę. Wszystko jest dla Was. W tym miesiącu, marzec, mamy ofertę, że Avon do startera, starter mam tutaj, do startera, nasz starter, pamiętacie go, to jest duży box kosmetyków, kosztuje 30 funtów, on jest wart dużo, dużo więcej, więc do tego startera Avon dodaje Wam aż 60 katalogów. Dziewczyny, 60 to jest naprawdę bardzo dużo, bo standardowo daje 20, teraz daje 60, więc 60 katalogów dostaniecie, żeby zacząć działać z kopyta. Z kopyta działacie. I jaka jeszcze jest promocja? Promocja jest taka, że wybierasz ten starter, 30 funtów, nie płacisz przy zakładaniu konta, to jest bardzo, bardzo ważne. Następnie masz czas do końca miesiąca, żeby zebrać zamówienia i jak zrobisz to na minimum 150 funtów, to Avon zwróci Ci koszt zakupu tego startera. Więc to jest naprawdę świetna sprawa, czyli generalnie możesz do nas dołączyć za darmo. Masz taką okazję, wszystko jest w Twoich rękach. I jeszcze ten box dostaniesz. Ale nie tylko box, jeszcze dostaniesz pomadkę. Oczywiście ja jej tutaj nie mam. Nie mam, nie mam, jak zwykle jej nie mam. Nasza nowa Hydra Matte Lipstick, tą w kolorze właśnie czerwonym. Dostaniesz jeszcze pomadeczkę w prezencie. Więc dziewczyny, dołączajcie. Avon to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Możesz spróbować i zobaczysz, czy uda Ci się zarabiać dodatkowe pieniążki na sprzedawaniu właśnie kosmetyków innym. A jeśli nie, to i tak będziesz zadowolona, ponieważ zawsze osoba, która ma konto w Avon, kupuje z katalogu minimum z 15% zniżką. Czyli jak widzisz, co my tutaj mamy, różne produkty, różne rzeczy, to dla Ciebie zakup tych rzeczy będzie zawsze 15% mniej. <laughs> Ale to nie wszystko, bo na przykład, tak jak właśnie pokazywałam Wam katalog kwietniowy, w katalogu kwietniowym, dajcie no ten katalog kwietniowy z powrotem, <laughs> w katalogu kwietniowym będzie ta maskara, tak, ta maskara w kwietniu będzie już, to teraz konsultantki mogą ją kupić sobie za 5,60, jeśli dobrze pamiętam, 5,60 funtów, a będzie ona kosztowała, już Wam powiem też, otwieram tu stronę, chyba 7, 7, czekajcie, czy ja dobrze pamiętam? Nie, 8. 8 funtów będzie kosztowała dla klienta, a konsultantki już w tej chwili kupują maskarę z 30% zniżką. Ja już sobie tu mam kalkulator. Widzicie, nie miałam zszywacza, ale mam kalkulator. Odejmę szybko. Nie, coś mi tu nie wyszło.
To jak się ma kalkulator, to jeszcze nie znaczy, że umiemy z niego liczyć. Tak, 5,60, dobrze zrobiłam. 5,60, czyli 8 funtów będzie kosztowała maskara przy zakupie dla klienta, a ty zawsze wcześniej o miesiąc możesz kupić daną nowość ze zniżką 30%. Czyli 5,60 dla ciebie ta maskara. Dziewczyny, to się opłaca. Naprawdę to się opłaca, bo tak jak powiedziałam, albo zarabiamy, albo korzystamy same dla siebie. To tyle. Jest 20 minut, jest 20 minut, miało być krótko. Daj znać, czy Ci się podobało, czy chcesz więcej takich moich filmików. Do zobaczenia, miłego dnia. Pa!